Witam miłośników przyrody, górskich wędrówek i pięknych krajobrazów w Parku Krajobrazowym Beskidu Śląskiego. Dziś w takim niezwykle pięknym otoczeniu leśnym, ponieważ najwyższa pora, aby powiedzieć kilka słów na temat jednego z ważniejszych gatunków drzew w naszych lasach, a gatunkiem tym jest buk zwyczajny. Wędrując po górach, po naszych parkach krajobrazowych, z pewnością wielokrotnie mijaliście buki na swojej drodze. Bardzo łatwo te drzewa rozpoznać, ponieważ posiadają kilka charakterystycznych cech. Taką pierwszą rzucającą się w oczy cechą jest kora. Jeżeli dotkniemy korę buka, wyczujemy, iż jest ona bardzo gładka, taka miła w dotyku. Zupełnie inna niż na przykład kora klonu jaworu, czy też dębu, czy też w ogóle gatunków iglastych, takich jak świerk, sosna czy jodła. One są wtedy w dotyku takie bardziej porowate, czasami wręcz ostre. Buk zupełnie inaczej, korę ma gładziutką. Oczywiście różne blizny, różne pęknięcia mogą się trafić, ale sama kora jest bardzo gładka. Drugą cechą jest kolorystyka. Buk kolor kory ma taki właśnie szary, popielaty. Natomiast jeżeli przyświeci słońce, i to jest też często bardzo efektowne, ta kora wręcz srebrzy się w oddali. Szczególnie jeżeli to słońce jest intensywne, mamy piękny, pogodny dzień, wtedy te buki z daleka są bardzo dobrze widoczne, bo kora przybiera właśnie taki połyskujący, srebrzysty kolor. Także jest to bardzo charakterystyczne i trudno to drzewo po korze, po jej pniu pomylić z innym gatunkiem. Kolejna charakterystyczna cecha buka to oczywiście liście. Gdy im się przyjrzymy, to zobaczymy, iż posiadają one taki eliptyczny, jajowaty kształt. Liście są długości tak do dziesięciu centymetrów i szerokości do maksymalnie pięciu centymetrów.
To, co charakterystyczne, to kolorystyka. Wierzchnia część liścia jest ciemniejsza, ale jednocześnie połyskująca i taka w dotyku śliska. Natomiast spodnia część liścia jest bardziej matowa, ale też troszkę jaśniejsza. Jeżeli przyjrzymy się blaszce liściowej, to też zaobserwujemy, iż brzegi są w miarę gładkie. Nie ma tu żadnych ząbków, nie ma piłkowania. One są dość gładkie w dotyku, dość łagodne. Natomiast wiosną liście buka, gdy się rozwijają, mają bardziej jasny kolor, są wręcz seledynowe, ale wtedy też można zobaczyć bardzo dużo włosków na brzegach blaszki liściowej, a także od spodu. No w takich już dojrzałych okazach y, tych włosków jest niewiele lub prawie ich w ogóle nie widać, ale wiosną warto na to zwrócić uwagę. Jeżeli schylimy się pod drzewem, to znaleźć możemy orzeszki buka zwane bukwią. One znajdują się w takich właśnie torebkach, yy, które są częściowo zdrewniałe i posiadają włoski nieco twarde yy, w dotyku. I tam w środku znajduje się orzeszek, który faktycznie smakuje jak orzech. I jest to kolejna cecha charakterystyczna, jeżeli jesteśmy pod drzewem i chcemy sprawdzić, czy jest to faktycznie buk zwyczajny. Buki potrafią dorastać nawet i do trzydziestu do czterdziestu metrów wysokości, czasem i pięćdziesięciu, i dożywać nawet trzystu lat, oczywiście jeżeli warunki są dla niego sprzyjające. Ciekawostką jest to, iż niegdyś popiół z buka e, używano jako środek wybielający czy też odmładzający, e, jako krem. Po wymieszaniu się z tłuszczem kozim tworzono właśnie sobie taki krem. Ale też popioł używano do prania bielizny, <laughs> więc jakieś zastosowanie z tego drzewa również było, nie tylko kominkowe. Buk zwyczajny jest gatunkiem bardzo istotnym, ponieważ niegdyś zespoły leśne Buczyny Karpackiej dominowały w Beskidach, w Karpatach, w piętrze regla dolnego, czyli w zakresie wysokości tak od około sześciuset metrów nad poziomem morza do tysiąca stu pięćdziesięciu do tysiąca dwustu metrów nad poziomem morza. Drzewostan taki składał się oczywiście głównie z buka zwyczajnego, a jako domieszka występowała również jodła pospolita, czy też klon jawor, a w wyższych położeniach, już tak podchodzących pod piętro regla górnego, dochodził jeszcze świerk pospolity.
No lasy jednakże zostały całkowicie przez człowieka przekształcone, w wielu miejscach bardzo intensywnie i teraz w piętrze regla dolnego bardzo często mamy drzewostany świerkowe, które zostały tu przez człowieka wprowadzone w miejscu dawnych drzewostanów bukowych, tych właśnie buczyn karpackich, które zostały po prostu wycięte na cele przemysłowe czy też handlowe. Także buk jest bardzo istotnym gatunkiem właśnie w takiej strefie regla dolnego, jako gatunek lasotwórczy, niegdyś ten pierwotnie tutaj występujący na bardzo dużych obszarach i w bardzo dużej skali. Gdy wejdziemy do bukowego lasu, do buczyny karpackiej, z pewnością zauważymy, iż drzewostany są to zwarte i bardzo cieniste. Gdy spojrzymy w górę, korony drzew są rozłożyste, natomiast pnie drzew, szczególnie tych starszych, bardzo często są powykręcane, pozaplatane ze sobą, co tworzy niezwykle malowniczą, bajkową wręcz scenerię. Warstwa podszytu jest bardzo skromna, często nawet nie występuje. Również runo jest ubogie i rozwija się głównie wczesną wiosną, czyli jeszcze przed rozwojem liści buka. A jest to możliwe dzięki temu, że po prostu buk późno rozwija swoje liście. Możemy jednak spotkać różne gatunki roślin, takich charakterystycznych dla buczyn, na przykład żywiec gruczołowaty, żywokost sercowaty, paprotnik Brauna, wilczomlecz migdałolistny. Trafia się również czosnek niedźwiedzi, gajowiec żółty, mioduńka ćma i jeszcze kilka innych gatunków. Taką ciekawostką buczyn w Beskidzie Śląskim i Żywieckim jest występowanie w runie obok wspomnianego żywca gruczołowatego, również żywca dziewięciolistnego, a on z kolei jest gatunkiem charakterystycznym dla żyznej buczyny sudeckiej. No i właśnie taka postać buczyny nazywana jest postacią śląsko-żywiecką. Zapraszam więc do Parku Krajobrazowego Beskidu Śląskiego, bo i tu również możecie zobaczyć piękne, dorodne buki, a także na nasze kolejne spotkania z przyrodą beskidzkich parków krajobrazowych, które z pewnością już niebawem pojawią się na naszym kanale.